Jestem jak i w dzisiejszym odcinku na moim kanale wraz z Królikiem i RoTczakiem. Gramy w Linię Śmierci trzy.
Tak, to właśnie ja i dzisiaj będziemy tu robić, no. Zostaw suba, gościu.
Czy będzie dominacja genetyczna?
Mhm.
A, i wbij do mnie też.
Nie.
Mo, do, dobra, może po prostu...
Królik, ale nie do siebie mówiłem.
Ja mówiłem o dominacji genetycznej.
A, o do...
Dobra, może po prostu rozpocznijmy.
Co?
<laughs> Bo... A, rozpocznijmy po prostu. Rozpocznijmy. Nie ma tutaj co gada.
Lobby jest dziwne, wyjdźmy stąd.
Czemu? <laughs> A, jestem pomarańczowym.
O, różowy.
<laughs> Królik.
O, niebieski.
Królik nie może być pomarańczowym. <laughs>
Czemu nie, nie mogę być pomarańczowym? Ja chcę być różowym, nie pomarańczowym.
Pomarańczowy ma najbardziej skrętny motor.
Mhm, okej.
No to zobaczysz, jaki będzie skrętny.
A, a ty, a ty płaczesz.
A niebieski ma najmniej sprytu, dlatego jestem niebieski.
Fajnie, że się z nikim nie bije, cieszy mnie ta wiadomość.
A mnie nie, a mnie... O, Ewek jest w ogóle pomarańczowy. Teraz zauważyłem.
Edek, na co mnie chcesz znowu naciągnąć?
Na naciąganie.
Nie ma.
Na, na naciąganie filmów!
Naciągnięcie.
Nie.
<laughs> Naj, naj, najbardziej skrętny motor, tak, tak Ewek?
No, no ale on miał boosta tu.
<laughs>
No człowieku.
Ja dziękuję za takie akcje.
Ale może ty, królik, nie głosuj następnym razem, na co mamy iść, co? Bo ty jesteś ślepy. I na polski nie chodziłeś nigdy.
Kurde, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, wszyscy mają boosty.
Mi się nie... Mi się nie podoba to, że... Na że jak na razie to wygląda to na to, że się fokusujecie tylko na mnie.
Co jest różowy? On, ja się na niego fokusuję.
Tak, i przy okazji na mnie.
No, a tak przy okazji.
Ej!
Ej, ty prze, przez jego linię przejechałeś.
Nie przyjechałem, ty masz lagi po prostu. Znaczy teraz wjechałem w niego, a on...
Ej, królik, serio?
Nie, ale, y, ale Ewek przejechał.
Ej, królik zużył chyba ten. Królik zużył boosta.
Nie, nie zużył.
Nie no, mam boosta.
Ale miałeś, widziałem jak brałeś nawet.
No tak, bo jest złotówą. Nie użył go jeszcze.
Po co on wziął kolejnego?
Nie.
Nie wiem, ale wiem, że już go stracił.
Właśnie widziałem to. Fajnie wiedzieć, że jestem, że jestem na wygranej. Ewek, co ty znowu kombinujesz?
Nie wiem, królik nie chce pomóc, to już przejechał.
Mnie zabijasz.
Dobra, zużyłem sobie boosta i wezmę to. To jest lepszy pomysł.
No ja może sobie wyskoczę, co?
<laughs>
<laughs>
Nie, no oczywiście teoria...
Czemu mi boost przed twarzą zniknął?
Bo jesteś, bo jesteś A, bo jesteś niechciany. Dobra, myślałem, że tutaj to mogę.
Ty kombinujesz.
Nie, nie, zostaw mnie.
O ty gnoju.
No Ewek, zostaw mnie.
<laughs> Wszyscy się blokują. I cześć.
Oj, nie, bo nie, nie będę się tu przejechać.
Wypadł!
Tam się przejechać nie da.
Ewek, coś ci nie wyszło.
Ty, królik może byś zareagował.
Nie, ma po co.
A, bo jesteś taką ciotą?
A, timing wziąłeś. Śmiesznie. To ja pójdę po boosta, okej? Okej.
No co chłop zrobił, no?
Popełnia samobójstwo. No nie no, ty zrobiłeś.
Nie, po prostu mnie zamknął, a ty jesteś chamem, nie chcesz pomóc nawet.
Co jest? Ale, yy, dobra, nie wiem się.
Dlatego teraz zginiesz.
Nie wiem, co się stało, ale Robek przejechał przez moją linię.
Nie przejechał.
Chyba się przed moją, ale się odbiłeś jakoś dziwnie.
No właśnie. Znaczy na przykład. No i ten mnie oczywiście ten.
Pa.
No i mnie zablokuje tak oczywiście. Bo jest sfokusowanie na mnie, jak zawsze.
Nie jestem sfokusowany, tylko po prostu jesteś...
Ja próbuję, ja próbuję Robka, ja próbuję Robka.
Ty zawsze obok mnie. Ja też
Nie no, ja
To czemu?
próbuję
próbuję Robka, tylko Robek ma za
To czemu ty go
królika, ale nie.
duży iloraz inteligencji.
ni- to czemu królika nigdy nie zabiłeś, tylko mnie zabijasz?
No próbuję, ale on mi ucieka.
Bo królik jest ciałem i tyle. Nie umie grać.
Ej, jak on to zrobił? A, bo miał boosta chyba, co nie?
No miałem boosta.
Nie miał przeskok.
No kurde, nie zobaczyłem cię, skupiłem się na króliku.
pięćdziesiąt procent dodatkowa R P. Zemsta. Nice. Podoba mi się.
Aha, ale że mi to zniknęło przed twarzą. Znowu.
Tak.
Tak. Właśnie tak. Tak było, nie kłamię. Ale oddaj mi tego boosta, on miał być mój.
Nie ma.
<laughs> I królik se ucieknie.
Cześć. Dzięki za boosta. Ja tak mogę.
Ja go próbuję zamknąć, ale ja nie mogę.
Ewek, a wiesz, że masz jedno życie? O nie!
<laughs> A ty wie, a, a wiesz, że ty wjechałeś w swoją linię?
Patrzyłem się na ciebie! Ej, no bo się skupiłem na tobie, no.
Zobacz.
Co jest?
Tak właśnie było z królikiem. Wjechałem w twoją linię. Gdy patrzyłem się na królika.
Ewek, na co chcesz mnie znowu naciągnąć? O, widzę, że tam są.
Zaciągane filmy. Tak, królik y, tutaj.
Ja sobie wypadnę, a nie zdążyłem.
<laughs> Oczywiście ja przegrałem. Standardowo.
I to było tak.
Jest to beznadziejne. Y, ja polemizuję, że, że ja jestem fokusowany, I tak.
I tak. I to było tak.
I ja polemizuję o to.
Tak.
Ta, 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 ostatni odcinek był lepszy dla mnie. Bardziej mi się podobał. Lepsza mapa.
Z kim ja walczę? Z kim ja biję się?
Ze mną.
O, cześć Ewek!
O!
Na co chcesz mnie znowu naciągnąć?
Na busta.
Jak ty podskoczyłeś?
Odbiłem się od ciebie.
Serio?
Serio.
No tak, to jest inna akcja.
Ile ty masz na...
<laughs>
<laughs>
Nie, no spojrzałem na królika, no.
To nie patrz się na mnie.
No ale chciałem spojrzeć jak... jak o Boże.
Zmieściłem się.
No dawaj, nie masz psychy.
Ten co się... Patrzyłem na Robka.
<laughs> Zmieściłem się.
Jaki chłop! Co on zrobił?
Nie, nie, przegonię.
I jeszcze mi ukradnie. Złodziej, co za cygan. Idź po dywany. O, ten też.
<laughs>
A.
Tu, a ty co tu kombinujesz? Idź mi stąd. Raz.
Dobrze.
O, posiał won.
Dobrze, już idę. Nie mam zamiaru przebywać w waszej okolicy.
Jak idź mi stąd.
No spoko.
<laughs>
Nie podobają mi się twoje pomysły.
<laughs> Jakoś ten ci się spodobał. No nie no!
Nikt jeszcze nie umarł. A.
Ten był akurat super.
Nie wiem, sfokusowanie na mnie i tyle. Bo królik grać nie potrafi.
Tak.
Tak, nie umiesz grać. Dlatego ja...
No, powiedziałem, że tak.
<laughs> Siema Robek.
Kończy moja linia. O, dzięki!
A proszę.
Czego uratował?
Dobra, nie
No
A,
uratowałeś mnie.
i...
jednak nie.
No i zginął.
Bo nie mogłem skręcać przez to.
Ty też, królik.
Aha, kliknąłem przecież E.
No ale to nie zawsze działa.
No.
Geniuszu, mówiłem ci przecież. Dlatego ja na tego nie użyłem tu.
Cześć.
Tak, ktoś mnie tym razem zabił.
Cześć.
O nie! O nie! Wszyscy jesteśmy na remisie! Muszę to zmienić.
No.
<laughs> Wszyscy raz zginęli.
Ja co cię o co ja uderzyłem?
No.
Zmieniłeś to, zmieniłeś to, Robek, zmieniłeś to.
Ej, ale o co ja uderzyłem w ogóle?
Enił. O swoją linię. Wjechałeś w nią w koniec.
Tak?
No w koniec wjechałeś.
Nie. Dobra. Aha.
I tak ci się to nie przydało. <laughs>
Dobrze, Robek, zmieniasz to. Dobrze ci idzie.
Zmie- zmieniasz to bardzo dobrze, bardzo dobrze, zmieniasz to.
Ej, ej. Gdzie są boosty, halo?
Nie ma.
Wszyscy je wykradliście, za cygany.
Ukradłem.
Dobra, on ma boosta, a ja nie podjeżdżam.
Cześć, królik.
Ok. Nie bawię się z tobą.
A ty już ze mną chcesz.
<laughs> Ja od niego uciekam po prostu.
Cześć, Ewek. Na co chcesz mnie naciągnąć?
No cześć.
Na free bobuksy.
Królik, free bobuksy.
<laughs>
No ten też użył, no co to no.
Free bobuksy. <laughs> Free bobuksy.
Nie, ale tutaj to akurat prze, przez farta miałeś. Bo szybciej kliknąłeś boosta.
Mhm. Co to jest za trapem nierobione w tej chwili?
Nie, Mewek mi w ogóle blokuje.
O, Ewek! E, Ewek! Daj mi spokój.
Cześć, cześć. Jakby co, to masz go tam, ale jesteś frajerem, więc by nie ten.
No ten znowu boosta mi zabrał, ja nie wiem.
<laughs> Dzień dobry. Oj. Wow.
Aha.
Idealnie.
A ja zawsze w takich momentach wypadałem, no nieźle.
Kolejny boost, dzień dobry.
No, aha.
Jaki kolejny bus?
No, wziąłem kolejnego boosta.
No nie wiem, no mu się boosty przed twarzą respią. On se, on se respi boosty.
<laughs> No bo on hostem jest, on może.
Nie, nie, Robek, stary, on nie może, on nie może wygrać.
Jak ja nie mogę wygrać?
A i ten kolejnego se jeszcze bierze, no mówię, no mu się przed twarzą respią.
No kurde, jak? No nie! <laughs> Byłem przed tobą!
<laughs>
Nie, u mnie dosłownie widziałem, jak się w siebie wjechaliście sobie.
Aha, dobra, on też zginął. <laughs>
No, ja też zginąłem.
Dostałem nagrodę bez zarysowań.
A, oj.
Nagła śmierć.
Ja wjechałem w linę, bo nie wiedziałem, co się dzieje, bo mi wyskoczył, wyskoczyło, że...
O, wygrałem!
Tak, wygrałeś, bo wyskoczyło mi, że yy, Robek coś więcej, więcej ma coś ode mnie i, i która, chciałem to przeczytać i nie zobaczyłem, że lina jest twoja. I kolejna runda! Ha, jakby wam było za mało. A nie, bo to jest druga.
Jeszcze raz wygrałem.
Ej, te, ej, to jest druga czy trzecia runda?
Trzecia.
A, a no trzecia. To mogłem poczekać.
No bo w pierwszej Robek wygrał. W drugiej ja wygrałem. A teraz ty...
Aha, bo one, aha, bo film ma dwanaście minut, dlatego tak ten. Tak krótki jest. Dobra, zobaczmy. A, teraz wy.
O! Weź sobie, proszę bardzo, ja mówię, że nasz...
Dzięki, dzięki.
Narzeka, że, że każdy ci zabiera, to ja będę biły, ja ci oddam.
Dzięki. Dzięki.
Przecież to mu zabierałeś.
No dlatego mu oddam, ja miły jestem.
Co się tu na górze dzieje? O ludzi.
Już myślałem, że, sp że spadnę w to.
O ludzie. O ludy. O ludy, ten mnie coś tutaj kombinuje. Na co ty mnie chcesz zaciągnąć?
<laughs> Nie wiem.
Na free bobuksy.
No.
Właśnie widzę.
Hamuj, idioto.
Nie.
No jak?
Tak.
Przecież skończyła ci się ta twoja lina.
No tej no! Ej, wjechał...
<laughs>
Nie, nie, wje... wjechałeś mi dwa razy w linię, człowieku.
Jeszcze sobie busta pojadę.
Nie no, ty dwa razy w linię moją wjechałeś.
O,
To jest na nagraniu, nie. To jest na nagraniu, człowieku.
No ja mówiłem, że on cheaty ma.
No, ja też to mówiłem, człowieku, to jest na nagraniu, że on przejechał mnie ten, przez linię.
o Jezus.
A królik nagle, nagle cichy taki idiota.
<laughs> Cichy idiota.
<laughs>
Cichy makaron.
O Boże. No, przeskoczyłem, no. Nawet zwolniłem, że...
Bo sam, no,
Nawet
Sam mówiłeś,
sam,
zwolniłem, że...
że to czasem nie działa.
sam powiedziałeś.
Na, nawet zwolniłem, no.
A, no to zwolniłeś, no to wiadomo wszystko. Jak zwolnisz, to to się psuje. Musisz mieć dobrą też prędkość.
To skaczesz w miejscu wtedy.
No.
Nie skoczyłem w miejscu. Ty skoczyłeś w miejscu jak zawsze. Właściwie skończyłeś. Dobra, nie chcę z tym cichym idiotą.
<laughs>
Cichym makaronem. Giuseppe jedzie.
Arabek, Arabek.
<laughs> No, cześć królik.
No, pa.
Cześć Robek.
A.
Po co użyłeś tego boosta?
Nie wiem.
Że tak.
E,
No nie, no wjechał.
Nie podoba mi się to, że Królik też ma sześć.
Mi się nie podoba, że...
ja dalej się.
Mi się nie podoba, że królik jest frajerem, no.
Też mam dalej sześć. Boże, jakiego miałem farta. Oj.
<laughs> Duży fart, duży fart, no, duży fart.
Zabiorę wam.
Ale zapatrzyłem się, bo pojawiła się twoja linia do, od razu po tym, jak przejechałem.
<laughs>
O, dobra, dobra, czyli ja, ja e, ten, dominuję, super.
Mówiłem, że Robek wygra.
Jak na razie. Oho, kurde. Tego nie przemyślałem. No i królik zostaje zamknięty, no. I cześć, i zginiesz.
Tak, dzięki. Znaczy, no kurde. Dobra.
Się.
Nie, no!
Dobra, nie wyszło.
Nie wiem, królik tak naprawdę się fokusuje na mnie.
<laughs> Nie, naprawdę.
Ale mówię, że to ja na tobie się fokusuję, tak to wreszcie jest.
No ty też. Wy oboje się fokusujecie, mówiłem.
Robek jest za mądry dla mnie. Po prostu. A ciebie fartem zabijam.
A ty jesteś po prostu za głupi.
Spoko.
Co ty chcesz, to myślałem, no super.
Robek. Chodź.
Mówiłem, fokus, fokus.
O, dobra.
O, o.
Niebezpieczeństwo, frajerze.
Dobrze. Dobrze, dzięki, dominuję.
A Ewek zginął, czy nie?
Nie, ja żyję. Ty wjechałeś, ty wjechałeś w swoją linę.
Trollowałem cię. <clears throat>
Kurde, myślałem, że będziesz jechał dalej.
Jak cię troluję teraz. Beka, jakby się oboje wjechali w moją linę.
Linę, no.
Tak fajnie było. Jeszcze dwie, jeszcze trzydzieści sekund temu.
No, wjechałeś u mnie w linę, no.
U mnie też Sojoli nie wjechał.
Nie wiem, no on ma na serio, czyli no, królik, no pierwszy raz nie kłamiesz.
<laughs> Pierwszy raz ich mam.
No co, taka prawda, pierwszy raz nie kłamie.
O, ja się tu pojeżdżę, dominuję. Cieszy mnie to.
A, nie, e, e, o, może być. Robek, Ewek, zamykaj go!
Ale jestem za tobą, geniuszu.
Aha, ty mnie zamykasz.
Zamknąć cię, gnoju.
<laughs> No i on spadł, no super.
Nie będziesz mi mówił, co mam robić.
Idiota. Cichy kurde idiota, no super.
Dobra, jeszcze go wyeliminowałem do końca.
No chłop ma cheaty ewidentnie, ja polemizuję o to.
<laughs>
Ehm, dementuję to, że on wygrywa, że on wygrał parę, dwie rundy.
O.
Ehm, I tyle, no.
Na drugiej mi spadła dominacja.
Ale.
Nie wbijajcie do niego na kanał, bo oszukuje.
O ty gnoju, ej, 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 ej.
<laughs> Oj, o widać, widać już, widać już, widać.
Dobrze mówi do
Zostawcie to, co ja zostawiłem u mnie tutaj na filmie. Już bijcie do Robka, niech nie płacze. I co? Zostawcie y, suba i napiszcie komentarz i wbijcie na Discord, na Instagrama. I miłego dnia, cześć!